Dzisiaj taki nietypowy materiał, bardziej informacyjny. A więc dlaczego zmieniłem nazwę na kanale? Jak mogliście zauważyć, czy może dopiero zauważycie, jak ten film wyjdzie, że zmieniłem nazwę z Pawlik Studios na Kociarz Studios. I dlaczego taka zmiana nastąpiła, co to oznacza i co dalej i tak dalej. Więc dzisiaj te kwestie poruszę. A więc dlaczego zmieniłem nazwę? Nazwa Pawlik Studios tak naprawdę była trochę taka spontaniczna. Po prostu kiedyś byłem tak nazywany przez pewną osobę i pomyślałem, że to by było nawet fajny pomysł, żeby nazwać swój kanał. No i kanał się tak nazywał jeszcze przed tym, jak zacząłem wrzucać filmy, po prostu Pawlix, potem zmieniłem nazwę na Pawlik Studios, ale potem jednak zacząłem zauważać, że sporo tych kanałów, które się nazywają Pawlix i zazwyczaj mają więcej subskrypcji, więc w sumie to nie było takie, no wiadomo, nie było to takie fajne, a poza tym ciężko było znaleźć mój kanał, bo nazywał się tak jak dużo innych kanałów. Potem zmieniłem na Pawlik Studios i no okej, Studios całkiem spoko, ale no Pawlik coś z tym chciałem zrobić i pomysł, żeby zmienić tą nazwę, pojawił się dosyć dawno temu, ale teraz dopiero wdrażam je w życie tak naprawdę po sytuacji, kiedy chciałem się zalogować założyć konto na stronie Bricks in Motion, bo trwa właśnie tak, czyli taki contest 24-godzinny. Jak ktoś siedzi w community animacyjnym, na pewno wie, o czym mówię. I właśnie chciałem spróbować zrobić jakieś po prostu wejście, w sensie entry, tak, jakąś pracę na ten konkurs, no i trzeba było mieć tam konto. No i właśnie trzeba było wpisać, no tak, oczywiście jakiś nick, no i właśnie się zastanowiłem, czy z YouTube'a po prostu, czy wymyślić jakiś inny. No i to mnie tak natchnęło, żeby jednak zrobić ten materiał, bo nie ma co na siłę jakby używać innego niku. Też takie jeszcze powód, dla którego nie zrobiłem tego wcześniej, no to, że jakby kilka osób nie kojarzy na YouTubie, że tak się nazywam, ale myślę, że to nie jest problem, tak? Tutaj na przykład na streamach składam klocki, jak tam czasami wbijam, no to mnie już kojarzy tak, że ja się tak nazywam, ale to myślę, że nie jest problem, bo jak mówię, to jest tylko tam kilka osób może, które kojarzą, że jest taki kanał, ale Może przejdźmy teraz do tego, dlaczego zmieniłem na taką nazwę, czyli Kociarz Studios. Co w ogóle oznacza kociarz? No to wiadomo, co to znaczy, ale dlaczego ja się tak nazwałem? Kociarz nazywam się tak naprawdę na wszystkich platformach oprócz YouTube'a, w Minecrafcie, na Steamie, w innych grach i na Discordzie na przykład. I pomyślałem, żeby jednak przenieść to na YouTube'a, bo dlaczego? Bardziej myślę, że się utożsamiam z tym, jest to bardziej unikalne. Owszem, na YouTubie jest jeden kociarz, ale to on już nie nagrywa 3 lat i to były jakieś filmy, pokazuje babci jakiś film, takie bzdury, wiadomo, o co chodzi. No ale on już nie nagrywa, tak? A ja teraz nazywam się Kociarz Studios, no i po prostu wydaje mi się, że to jest lepsza nazwa. Myślę, że awatara nie będę zmieniać, no bo jest on taki uniwersalny, a ktoś mnie też może kojarzyć po właśnie obrazku, więc tak. Stąd ta zmiana. Ja po prostu chciałem zmienić tą nazwę, żeby to tak lepiej brzmiało. Też zastanawiałem się nad jakimś angielskim, ale w sumie pomyślałem, że co ja przecież, owszem, no staram się mniej więcej bardziej w angielski rynek jakby wejść, ale jakby nazwa nie musi, nie ma problemu, tak chyba łatwiej jest wymówić Kociarz niż Pawliks, bo kiedyś jak napisałem coś na streamie jakiegoś gościa właśnie anglojęzycznego, to on w ogóle chyba prawie się zakrztusił, jak to wymawiał, więc no, też tak, taka uwaga, więc zmieniłem nazwę. Mam nadzieję, że nic się nie stanie, że jakoś, no, możecie się zastanawiać, co to jakiś typ w mojej subskrypcjach robi, jeśli oczywiście subskrybujecie, no ale macie odcinek wyjaśnieniowy, taki informacyjny. Co do animacji, planuję wznowić serię Update, ale to, no jak ja coś mówię, to prawie nigdy tak się nie dzieje, więc na razie wolę nic tutaj większego nie zapowiadać, ale no jakieś filmy wiadomo się pojawią w przyszłości, więc na dzisiaj dziękuję, to tak w kwestii wyjaśnienia tej zmiany, no i widzimy się w kolejnym filmie.